Tutaj na tych zdjęciach widać, jakie dziury ma ten pies nasz w tchawicy. Makabryczne, nie było czego ratować.
Spotkanie 10-kilowego mieszańca ze znacznie większym i silniejszym chartem zakończyło się tragicznie. Jesica Dragon-Podolak też została pogryziona, gdy próbowała ratować Makcza.
Złapał go za kark, zaczął nim szelątać. Ta właścicielka, właściwie to nie jest właścicielka, tylko osoba, która wyprowadzała te psy, nie potrafiła zapanować nad tym psem. W ogóle nie zwracała uwagi temu psu.
To miał być spacer jak każdy inny. Pech chciał, że 11-letni Makczu wymknął się z garażu, kiedy siostra pani Jessiki zapinała smycze dwóm pozostałym psom. Ale wszystkie miały już kagańce, podkreśla kobieta i jednocześnie dodaje, że nie jest bez winy.
Jak najbardziej ten pies nie powinien nam się luzem wymsknąć z tego garażu, ale gdyby był na tej nawet przedłużającej się smyczy i wyszedłby z tego garażu, no to tamten pies zaatakował go stricte pod naszym garażem.
Wersja właścicielki charta jest inna.
Ona twierdzi, że psy były trzymane na smyczy, a to tamten mniejszy pies podbiegł do charta i wywiązała się jakaś agresja pomiędzy nimi.
Wszystko działo się tu, na zalesionym terenie przy szybie Bartosza w Rudzie Śląskiej. Właściciele psów z okolicy są wstrząśnięci.
No jestem w szoku, powiem tylko tyle, że naprawdę nie podoba mi się takie coś i ja tam boję się iść teraz, bo ja z pieskiem chodziłam, tylko tam się boję teraz.
A to nie pierwszy raz, kiedy ten pies zaatakował.
W zeszłym roku we wrześniu uciekł i ugryzł przechodnia.
Trzeba zdecydowanie mieć na uwadze to, że to się może powtórzyć i zabezpieczyć psa i musimy przede wszystkim to my mieć nad nim kontrolę.
Beata Leszczyńska, trenerka i behawiorystka zwierząt, podkreśla, że charty są jedyną rasą, która zachowała kompletną sekwencję łowiecką. To znaczy każde niewielkie zwierzę może uaktywniać w nich instynkt, a pogoń zazwyczaj kończy się schwytaniem i zabiciem ofiary.
Nawet w sytuacji, kiedy ten pies już namierzył naszego psa, on musi coś chwycić. Jeżeli mamy torebkę, parasol albo szybko rozebrać kurtkę, zrobić zwitek i po prostu wysunąć to, żeby to zwierzę to chwyciło. Czasami to się udaje.
Każdorazowo to właściciel ponosi odpowiedzialność za niedopilnowanie zwierzęcia i może zostać ukarany grzywną. To jednak zazwyczaj nie jest wystarczająca rekompensata dla rodziny, która straciła przyjaciela. Jacqueline Kufel, Aktualności.